Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind in the darkness, in the middle?
Pierwszy pomysł na refren do Krystal. Ona jak krystal, no bo przezroczysta.
Jak mam się tym jarać, nawet jakbym bardzo chciał. Nieświadomość to dar, nie chciałem być inny niż tam.
Budowaliśmy przez lata, żeby leciało to w paru słuchawkach. Kumplom chciałem przemówić do świata, ale łamie głos się z każdą nutą. Za mną będzie stała wiara. Zbieram ubranie na nasz ostatni taniec. Proszę zatańcz tak jak ja ci zagram. Chciałem wszystko dziś, wystarczy wiara. Moja Bibi Nefertiti dzwoni do mnie telefonem. Sorry mała, nie tak łatwo się połączyć z faraonem. Musisz stać w kolejce. Siemano, z tej strony Siemek, słuchajcie mojej najnowszej nuty Krystal na Spotify. Ona jak krystal, no bo przezroczysta. Ej, bo mam taki problem ostatnio, co nie, że nie mam się w co ubrać, mam za mało t-shirtów i nie mam się, no nie mam t-shirtów już, nie? Siemano, tak brzmi snippet mojej nowej nuty.
Nic nie słychać.
Mam to gdzieś! Warszawa się buja! Boga! Taki sam, wejdę sobie na szczyt i nie potrzebuję mas. Złote dziecko to ja! Spójrz na twarz! Muza ziomki kosz, ale w sumie głównie rap. Kiedy opieram albo nie. Może męczy mnie to siano, może nie. Za rok zapełnię
Mamy policję w mieście, robimy coś zadymę. Kod czarny będzie, kod black. Black nigga.
Gramy se Fortnite'a, to nie twoja bajka. Wyciągam kałacha, no i strzelam w mini Majka.
Któremu wysyłasz TikToki, w ogóle je ogląda? Wyślij mu ten filmik. Jeśli nie odpowie ci na niego tekstem ostro, wisi ci nową zamrażarkę.
Pierwszy raz go na oczy widzę. No widać pocieszna morda, ale źle mu z oczu patrzy i widać, że złodziej.
Pierdolę, kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju?